Obok, przy zatoce, ale ja przypomnę, że ta zatoka nie stoi tylko przy, naprzeciwko działki pana Białasa, ale też naprzeciwko sąsiadki pana Białasa. I grunt, który był w tej chwili, na którym wiatę można było postawić, o ile wiem, został z artykułu siedemdziesiąt za odszkodowaniem wykupiony przez miasto od właścicielki i tam będzie prawdopodobnie postawiona wiata. Ja o tym nie decyduję, to Z T M będzie to robił, ale
Wykupiony od właścicielki, no właśnie. Pan Białas być może teraz w telewizji się dowiaduje, że nie jest właścicielem działki, która jest jego własnością, przynajmniej zawsze była, tak zawsze uważał, na jakiejś w końcu podstawie. E, można było zbudować ten przystanek, e, posługując się trochę innymi narzędziami prawnymi, żeby tak mu nie robić niespodzianki przy płocie, za płotem, pod płotem.
My, my, my nie znamy jak gdyby całego postępowania, które odbywało się.
Ale jak można to było zorganizować, żeby było bez konfliktu?
A czy jest procedura? Bo procedura przy, przy uzyskiwaniu pozwolenia na budowę, ona jest określona i każdy z mieszkańców na pewno był zawiadamiany o tym, że będzie taki, a nie inny przebieg tego droga, tej drogi, chodnika i, i, i usytuowania tego przystanku, przystanku. Ja myślę, że tutaj gdzieś zabrakło komunikacji. Często tak, tak jest, że ludzie, jeżeli nie, nie widzą tego, co się dzieje za ich oknem, to nie mają tej wyobraźni, bo nie potrafią stwierdzić, jak to będzie wyglądać. No to niech sobie tam budują. Nie, nie zwracają uwagi nawet na te pisma, które otrzymują, na zawiadomienia, na tok postępowania, a później oczywiście po fakcie, mimo że podpisali wcześniej zgodę, że mimo że stwierdzili, że no, jak gdyby to ich nie dotyczy, no patrzą, a tu jest coś takiego, co mu nie odpowiada, nie? Dlatego może i tak jest w tym przypadku, trudno powiedzieć.
ja tylko chciałem dodać, że w Wesołej drogi buduje się w ten sposób, że zawsze jak budujemy drogi, to robimy konsultacje z mieszkańcami. To nie jest rzecz, która jest ukrywana. Często organizujemy spotkania i o tym, że takie konsultacje się odbywały, świadczy mnóstwo pism, które w tej sprawie wpłynęły od pozostałych mieszkańców.
Nie jest tak, że ludzie wstają rano, patrzą koparki.
Nie, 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 proszę Państwa, mamy mnóstwo pism, które, które, które wpłynęło do urzędu właśnie w związku z między innymi z tą pierwszą koncepcją, czyli tak naprawdę każda osoba, która mogła, która chciała się tym interesować, mogła te swoje uwagi wnieść. Zresztą w Państwa artykuł, w Państwa felietonie był, była taka informacja, że urząd chciał z panem Białasem rozmawiać, a pan Białas właściwie powiedział nie.
Ja mam, ja mam tutaj tylko jedną właściwie podstawową wątpliwość. Jeśli po obejrzeniu naszego programu jutro do redakcji przyjdzie pan Białas i przyniesie dokumenty, z których będzie wynikało, że jest właścicielem e, tych stu metrów kwadratowych zajętych przez tę inwestycję, to będziemy musieli się z panem naczelnikiem i panem burmistrzem spotkać tak. jeszcze raz. A teraz posłuchajmy, co mają do powiedzenia inni ważni w sprawie.
Z tego wszystkiego wynika, że od momentu wydania wyroku nie można było przenieść ziarenka piasku na tej budowie.
Nie wolno było kontynuować budowy, ponieważ sąd już w wyroku stwierdził, że ta decyzja, którą uchylono, nie podlega zaskarżeniu najpierw do momentu uprawomocnienia się tego wyroku, ale wyrok się uprawomocnił w styczniu dwa tysiące siódmego roku. Decyzja była uchylona, a zatem nie było ostatecznego postanowienia, nie było ostatecznej decyzji, która by pozwalała prowadzić budowę i nie wolno jej było prowadzić.
Konsekwencją niezgodnych z prawem działań urzędu może być jedno z dwojga. Znaczy, po pierwsze, poszkodowany przez te działania no, może zwrócić się do prokuratury i złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Tutaj już działania musi prowadzić sam skarżący, ewentualnie jeżeli okaże się, że racja była po jego stronie, służy mu prawo wniesienia, złożenia wniosku o odszkodowanie najpierw do organu administracji, a jeżeli tego nie uzyska, to może starać się o odszkodowanie na drodze procesu cywilnego.
Jednym słowem, nieważne kto ma rację, ważne, że ten przystanek tam będzie. Co ewentualnie może dostać uważający się za poszkodowanego pan Białas, to jakieś tajemnicze odszkodowanie. W studiu doktor Jacek Laskowski, architekt, ekspert prawa budowlanego i doktor, przepraszam, i profesor Marek Chmaj, prawnik konstytucjonalista. Niby drobiazg, a, a, a trochę i śmieszy, i ośmiesza, tak naprawdę. Ta sprawa jednak jest poważna.
Jest bardzo poważna. Przede wszystkim do końca nie wiemy, czy to była własność pana Białasa, czy to nie była własność. Jeżeli,
Myślę, że pan Białas tego do końca nie wie i pan burmistrz tego też do końca nie wie. To jest jakiś taki argument.
jeżeli to jest własność pana Białasa, to musi być decyzja wywłaszczeniowa.
Nie może być takiej.
Konstytucja mówi w artykule dwudziestym pierwszym o ochronie własności. Wywłaszczenie może nastąpić tylko na cele publiczne i za słusznym odszkodowaniem. Z drugiej strony trzeba powiedzieć sobie jedno. Wynika z tego materiału, że budowa okazała się samowolą. Według definicji samowola budowlana jest to budowanie bez pozwolenia lub budowanie po tym, jeżeli uchylono prawomocną decyzję. Ta budowa jest samowolą i w związku z tym y, obecne przepisy prawa wskazują jasno, co z taką, y, co, co, coś z takim obiektem budowlanym musi się stać. Winien zostać rozebrany.
Co musi się stać? Powinien zostać rozebrany.
No tak, nie wyobrażam sobie rozebrania całej ulicy, która była przebudowywana i która była przedmiotem pozwolenia na budowę.
Ja bym to troszeczkę widział inaczej jednak. Pozwolenie na budowę było i było utrzymane w mocy przez wojewodę, czyli było, dzielnica miała prawo rozpocząć, rozpocząć prace budowlane.
A po tym, co zrobił sąd, to co się powinno wydarzyć?
Dobrze, sprawa została, została, została wniesiona do sądu. Sąd, ja nie znam tej sprawy szczegółowo, opieram swoje oceny na podstawie tego, co kilka minut temu usłyszałem z poprzedniej dyskusji. Sąd, rozumiem, uchylił decyzję pozwalającą na budowę, czyli mamy sytuację opisaną w artykule pięćdziesiątym prawa budowlanego, czyli budowa bez wymaganego pozwolenia. Nie jest to klasyczny przykład samowoli, że ktoś zaczyna coś robić, nie mając żadnych dokumentów.
Nie ma na to żadnego dokumentu, przyszedł sobie coś zbudował.
Wówczas, wówczas, yy, wówczas nadzór budowlany powinien taką budowę wstrzymać i rozpocząć proces tak zwany, jak my to nazywamy, naprawczy, czyli do, doprowadzenia do zgodności z przepisami, czyli nakazać wykonanie pewnych czynności, wyjaśnienia pewnych okoliczności po to, żeby wydać decyzję albo o zaniechaniu dalszych prac, lub do przywrócenia do stanu poprzedniego, lub, lub, lub zezwolić na, na, na kontynuowanie tych prac, nie wiem, zatwierdzając projekt zamienny, czy, czy uwzględniając przedstawione przez dzielnicę wyjaśnienia.
Nie.
Nie wiem, jak się to toczyło, natomiast, natomiast sytuacja, sytuacja nie jest tu do końca jednoznaczna, bo ja rozumiem, że przedmiotem konfliktu jest ocena własności. I tu się bardzo, bardzo dziwię, gdyż ta sprawa jest no, w cywilizowanych krajach uporządkowanych, po to tworzy się organizm państwowy, żeby istniały księgi wieczyste, żeby istniała ewidencja gruntów i to jest źródło informacji o tym, do kogo grunt należy, a nie jakby wyobrażenie, że ja to, to proszę tego źle nie rozumieć, że powiedzmy dzielnica sobie wyobraża, że to jest jej, a pan, który mieszka w tym miejscu, wyobraża sobie, że to jest jego.
Więc dokładnie była sobie działka, potem była jakkolwiek dzielona, przesuwana, tak?
I tu te wyobrażenia nie mogą być podstawą żadnych działań administracyjnych. Tu muszą rozstrzygnąć po prostu to dokumenty. Jeżeli, jeżeli to nie jest jasne, no to jakaś ekspertyza prawna powinna to rozstrzygnąć.
W sytuacji, w której mamy tę wątpliwość, którą mamy, a sąd podejmuje taką decyzję, jaką podjął, to pan Białas, nawet jeśli nie ma racji, to ma rację. Czy ja dobrze rozumiem?
Wła-
Rację. Czy ja dobrze rozumiem?
Właściwie tak. Należy jednak odnieść się do słów przedstawiciela dzielnicy, który powiedział o tym, że jego zdaniem wszystko jest w sprawie w porządku. No, z tego, co usłyszeliśmy, w porządku na pewno nie jest. Kontynuowanie budowy, pomimo tego, że gmina, dzielnica nie miała takich praw, de facto jest działaniem samowolnym. Zakończenie budowy oznacza, że tej, tego obiektu budowlanego już nie można zalegalizować, ponieważ został postawiony z naruszeniem prawa. A zatem jest to obiekt, który został, nazwijmy rzecz po imieniu, postawiony z naruszeniem prawa. I w związku z tym protest pana Białasa jest jak najbardziej uzasadniony.
Tak, ale to, to też jest...
My mamy świadomość, że te cele publiczne e, są, jakby stanowią wyższość nad celami prywatnymi, ale na to też są rozwiązania, też są procedury.
Ja bym chciał... Nie, też są rozwiązania.
Nie można tak sobie po prostu przyjść i komuś coś zbudować.
A ja tylko nie wiem, nie wiem i chciałbym się zapytać, bo jak zakończyło się postępowanie w nadzorze budowlanym? Czy nadzór budowlany, bo ja z, z tego no nie pamiętam tej sprawy, natomiast jeżeli było takie postępowanie prowadzone, to ono powinno, powinno doprowadzić do jakiegoś rozstrzygnięcia. Ja tego rozstrzygnięcia nie wiem. Czy takie rozstrzygnięcie jest nakazujące rozebranie tej, tej zatoki? Bo ja nie wyobrażam sobie...
Nie, nie ma takiego rozstrzygnięcia.
Aha. No to, no to sytuacja...
Czyli sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po miasta stronie, tak?
Nie, nie, nie. Sąd...
Po, po dzielnicy stronie.
Tak, ale tego też nie można tak, tak, tak upraszczać. No proszę zrozumieć, ja rozumiem, że przedmiotem, przedmiotem pozwolenia na budowę jest przebudowa, prze, pozwolenia na budowę jest przebudowa drogi. Budowa...
Omówić e, drogi, całej tej drogi na pewno w tym programie nie zdołamy.
No to więc
Jedno jest pewne, kilka rzeczy pozostało do wyjaśnienia i albo przystanek będzie rozebrany, albo pan Białas dostanie odszkodowanie, albo ktoś dostanie po łapach, bo tak do końca w porządku w tej sprawie nie jest. Z tą myślą zostawiam państwa, a za chwilę informacje.